Cześć, witajcie. Tydzień temu odbyły się zawody w Toruniu, czterdziesta trzecia runda DriftOpen i dzięki Wam miałem okazję tam się dostać i wystartować. I właśnie w tym materiale chciałbym Wam pokrótce przedstawić, jak to było, jak to wyglądało od naszej strony, od wewnątrz, więc zaczynajmy. Nasza przygoda z DriftOpen rozpoczęła się wczesnym rankiem. Do Torunia dotarliśmy przed południem. Rozłożyliśmy swoje stoisko na miejscu, przygotowaliśmy kanta, rozgrzaliśmy silnik i zaczęliśmy sesję treningową. Pogoda nam bardzo sprzyjała tego dnia. Auto było bardzo dobrze przygotowane, nie wykazywało żadnych usterek. Co prawda były tam kosmetyczne jakieś usterki, ale tak naprawdę w ciągu dziesięciu minut każdą usterkę byliśmy w stanie naprawić, tak więc to nie był żaden problem. Mi osobiście bardzo dobrze się jeździło, auto prowadziło się bez zarzutu, tak jak chciałem, tak jechało. Tor był bardzo fajnie przygotowany, byłem tam pierwszy raz i tak naprawdę wymagało to też dużej odwagi ode mnie, zwłaszcza ostatni zakręt, ponieważ trzeba było się w niego wrzucić na pełnej prędkości, około osiemdziesięciu albo nawet sto na godzinę. Trzeba było się wrzucić w zewnętrzną część zakrętu i to tak naprawdę sprawiało mi na początku duży problem.
Ale z biegiem przejazdów było coraz lepiej, aż w końcu miałem odwagę wrzucać się na sto procent w ten zakręt. Kiedy ja już się zacząłem wjeżdżać, to po prostu zaczęło mnie ograniczać auto, tak naprawdę moc auta. Byłem w stanie pokazać sam z siebie coś więcej, ale niestety moc ograniczała i musiałem jechać na tyle, ile mi auto pozwalało. No i tak naprawdę dzień się skończył, pierwszy treningów. Auto dojechało bez żadnych problemów. Kilka opon zrzuciliśmy. Co prawda myśleliśmy, że więcej spalimy tych opon, ale zostało trochę tych opon, także cieszyliśmy się w razie zakwalifikowania się do zawodów. Mieliśmy zapas. Drugi dzień rozpoczął się od nieoczekiwanej usterki. Tak naprawdę auto rozgrzane poprzedniego dnia po treningach, jak postawiliśmy, zabezpieczyliśmy na noc, po prostu ostygło i w tym momencie puściła nam opaska od chłodnicy. No i sądziliśmy, że wszystko zabraliśmy, ale się jednak okazało, że jednak wszystkiego nie zabraliśmy, opasek żadnych ze sobą nie wzięliśmy, ale na szczęście była to sobota, więc dzień pracujący, mogliśmy gdzieś podjechać szybko w Toruniu i zakupić takie opaski. Także praktycznie w ciągu pół godziny już naprawiliśmy wszystko i mogliśmy dalej ruszać na kolejny trening, który to już był trening taki bardziej oficjalny, z widownią. Też była piękna pogoda, także frekwencja nam dopisała, były pełne trybuny. Auto tego dnia już tak naprawdę nie, nie stwarzało żadnych problemów. Wszystko to, co mogło się zdarzyć, to się zdarzyło w piątek. I tylko tak naprawdę wymienialiśmy opony, dolewaliśmy paliwa i wjeżdżałem się w tor. Co prawda trening, mieliśmy na trening ogólnie cztery godziny, z czego byliśmy podzieleni wszyscy zawodnicy na dwie grupy, po mniej więcej czterdzieści osób, ponieważ aut było osiemdziesiąt trzy, jak wiecie. I tak jak tutaj widzicie na aucie jest czarna cała blenda, czyli jedna grupa miała czarne blendy, a druga grupa miała białe blendy. No i każda grupa miała w sumie do dyspozycji dwie godziny treningów, po godzinie każdej. I tak naprawdę pierwszą godzinę miałem problem z wjechaniem się w tor, ponieważ jeszcze testowaliśmy opony, jakie, jaką szerokość, zimówki czy letnie, bo tak naprawdę jeździłem na, na śmieciach, bo jeszcze mnie nie stać na nowe. <laughs> I e, pierwsza godzina tak naprawdę byłem załamany, ponieważ nie mogłem utrzymać linii przejazdu. E, zmiana ciśnień w oponach, e, zmiana ogumienia co chwilę, no i co zmiana opony to był po prostu jakby nauka od początku tego toru, tego auta.
Aż w końcu skończyła się ta pierwsza godzina treningu, rozpoczęła się druga godzina. W tej drugiej godzinie podjąłem decyzję, że w tej godzinie ostatniej już przed kwalifikacjami będę jeździł tylko na jednym rozmiarze opon. Na najgorszych tak naprawdę, jakie mieliśmy, śmietniki twarde i w ogóle słabo przyczepne, ale wiedziałem, że tymi oponami na pewno będę miał okazję i będę mógł gazem pracować w zakręcie, a nie tylko czekać, co się stanie, bo tak naprawdę miałem też opony, które za bardzo kleiły się i nie mogłem nawet czwartego biegu wrzucić. I to był duży problem, bo wtedy spłycił się o wiele kąt przejazdu i wtedy już po prostu miał mniej punktów za przejazd. Także postawiłem na najgorsze opony, jakie miałem i liczyłem na to, że nie rozlecą się podczas pierwszego przejazdu, ponieważ przez trzy przejazdy kwalifikacyjne składające się z pierwszego treningowego i dwóch, które były liczone punkty, nie mogłem zrobić zmiany opon. Także na tych oponach, na których wyjechałem, czyli tak naprawdę na najgorszych jakichś śmieciach miałem, wyjechałem i na szczęście się udało. Zdobyłem w najlepszym przejeździe siedemdziesiąt sześć i pół punkta. I w sumie to było tyle z tego dnia. I tak naprawdę na tym dniu moja, moje zawody już się skończyły, yy, ponieważ zabrakło mi dość niewiele, ale no, nie wystarczyło to, yy, aby zakwalifikować się do niedzielnych zawodów. I nadszedł trzeci dzień naszych zawodów. E, niedziela, pogoda się bardzo nam zepsuła. Było bardzo zimno, wiało i padało. E, kierowcy, którzy już brali udział w zawodach, e, mieli bardzo trudne zadanie tak naprawdę, ponieważ z tak wielką ilością mocy, jak niektórzy mieli, musieli tak naprawdę jeździć jak na lodowisku. Także wielki szacun dla nich, że starali się jak najbliżej siebie trzymać. Co prawda dla takiego normalnego widza nie było zbyt wielkiego widowiska, ponieważ te wolne były przejazdy bez dymu. Wręcz tyle było wody na torze, że te auta prawie pływały. Nie jeden kierowca miał przemoczone nogi. Pogoda odbiła się też na frekwencji kibiców. Było znacznie mniej kibiców, co jest zrozumiałe, bo nawet my nie wytrzymywaliśmy na za bardzo te, tego zimna na trybunie. Odczuwalna chyba była z dwa stopnie i jeszcze ten zimny wiatr. Ale dla tych wytrwałych kibiców też wielki szacun. I powoli zawody dobiegają końca. Wyłonił się wygrany całych zawodów czterdziestej trzeciej rundy. Był to Bartosz Stolarski. Ja jako zawodnik, który się nie zakwalifikował, też czuję się wygrany, ponieważ Mogłem tam wystartować dzięki Wam, jak jeszcze raz powtórzę. I dzięki też sponsorom, którzy też mnie mocno wspierają. Dla firmy Maxoil, Auto Perfect i Silbud. Dziękuję tym firmom za współpracę i mam nadzieję, że nasza współpraca jeszcze będzie długa i będzie cały czas się rozwijać. I też z tego miejsca chciałbym podziękować swojej ekipie, która była tam ze mną, Szymonowi, Damianowi, Jowejowi, Ecie i Oli, które nas wspierały w tych całych zawodach. I ja również dziękuję właśnie chłopakom, że naprawdę zaangażowali się dość mocno i tak naprawdę bez nich tam miałbym ciężko. Oni też o wszystkim myśleli logistycznie i tak dalej, bo ja już naprawdę nie ogarniałem tego wszystkiego, więc wielkie dzięki chłopaki za to. No i dziewczyny za wielkie wsparcie i w ogóle za całokształt. Było super, mi się naprawdę podobało i być może zobaczymy się na, może nie na kolejnej edycji Drift Open w Czarnej Górze, ale być może już w Koszalinie, gdzie będzie krótki tor. Będę miał większe szanse, bo mam wolne auto z małą mocą, a tam ten tor będzie jakby idealny dla tego auta z tą mocą. Także mam nadzieję, że będziecie nas na bieżąco oglądać. Także trzymajcie się, dzięki za obejrzenie tego nagrania. Teraz zobaczcie tą krótką relację i do następnego.